Witam Was serdecznie, mimo późnej pory <laughs> właśnie u mnie w klanie siedzimy i wbijamy Clan Chesta. Już niewiele brakuje, jedna koronka została nam do wbicia, było przed chwilą jeszcze 50 ponad. Troszeczkę jak widać tutaj wszyscy siedzimy, czatujemy. Zobaczcie, jak to w ogóle wyglądało. Tutaj jak widać ta cała prawie topka troszeczkę pospadała, żeby ponabijać. No jest pierwszy sezon, więc wszystko robimy razem, ale tak myślę, że jak będą wszyscy robili po 40, jakby robili spokojnie, to Clan Chest jest do wbicia na luzie, więc nie trzeba spadać i robić żadnych numerów, kto pierwszy, kto szybszy, albo kto więcej wbije i tym podobnym. Ja wiem, że to jest pierwsza zabawa, więc zobaczymy. No jeszcze brakuje nam jednej koronki, widzę tutaj <laughs> próbują właśnie moi klanowicze wbić, za chwilę mam nadzieję, że będzie. I zrobimy pierwszy opening Clan Chestu na moim kanale Brave Poland. Dołączę za chwilę do grona klanów, które już ten Clan Chest otworzyły. Mam nadzieję, że wypadnie coś fajnego. Oglądałem filmik wkurwionego, to troszeczkę no nie za ciekawie to wygląda. Zobaczymy, no, zobaczymy, czy jest szansa. Zobaczymy, czy jest szansa w ogóle na jakieś legendy z ten Clan Chestu. Piszcie w komentarzach, ile wam jeszcze brakuje, co wam dropło, jak już otworzycie swojego Clan Chesta. Mam nadzieję, że już za chwilę ktoś tą koronkę jedną chociaż zrobi. Ja też <laughs> przed chwilą właśnie walczyłem. Przegrałem 2 do 1, ale jedna koronka się liczy, bo właśnie próbujemy, mimo późnej pory, w Polsce już jest prawie za 15 pierwsza, próbujemy wbić tego Clan Chesta. Więc czekam na tą jedną koronkę. No i tutaj chyba się nikt nie chce odważyć, wszyscy czekają właśnie na tego Clan Chesta. Mam nadzieję, że ktoś tam walczy za nas. Tutaj jak widzicie właśnie zacząłem grać tego Clan Chesta, magiczna mi wpadła. Mam Gianta, piszecie dlaczego ich nie otwieram. Czekam na opening, będę nagrywał polowanie na Electro Wizarda, więc spokojnie, to wszystko będzie. No i tutaj <laughs> tu farmer właśnie się śmieje, że wy atakujcie, on tu będzie patrzył. No spokojnie, wszyscy czekamy, właśnie chcemy tego Clan Chesta już otworzyć. Mam nadzieję, że komuś się w końcu uda tą jedną koronkę wbić, bo emocje naprawdę, co nam się trafi, miejmy nadzieję, że będą super karty. Oj, czekam, czekam, 4 epiki, 45 rzadkich, ale to jest na tym dziewiątym, a to będzie 10, więc oczekiwanie jest niezłe. Naprawdę jest niezłe. No mówię, no, sposoby na ten Clan Chest dla mniejszych klanów, jeżeli chcecie, to po prostu no, paru osób musi spaść, ale takich, które wiecie, że odrobią te punkty. U nas była zabawa, sprawdzaliśmy, no ja wiem, że pospadali ci lepsi na te niższe areny i troszeczkę co niektórzy się denerwowali, nie polecam tego i nie jestem za takimi rozwiązaniami, no ale to jest pierwszy Clan Chest. Pozwoliłem na to, żeby potestować, po prostu też trochę materiałów pozbierałem właśnie na YouTube'a. <laughs> Tak nagrywam.
Nagrywam właśnie i nagrywam i czekam na tego jednego. Na tego jednego, kto to wbije. No miejmy nadzieję, że za chwilkę to nastąpi. Naprawdę oczekiwanie jest niezłe. Wszyscy czekają na tego Clan Chesta, nikt nie chciał wbijać. <laughs> Rodzyn spięty jest przed widownią. Pozdrawiam. No naprawdę, no zobaczymy. No jedna koronka nam brakuje. Zobaczymy. Jeszcze parę minut, parę sekund. Mam nadzieję, że tam ktoś walczy za nas dzielnie i wbije tą jedną. Oby nie było żadnego shitu w tym. No naprawdę, oby coś fajnego się trafiło. I mamy Clan Chesta. Otwieramy. No i mamy Clan Chesta, zaraz go otworzymy. Maślak skończył, gratuluję Maślak, zakończyłeś naszego Clan Chesta, oczekiwanie było, czekaliśmy i otwieramy pierwsze nasze. <laughs> Pozdrawiam YouTube, właśnie Farmer. Ostatnia walka Maślaka, wygrał 1-0. 1-0 Maślak, dziękujemy Ci. Pozdrawiam mamę, Joker, dobra. Otwieramy, dobra. Otwieramy tego Clan Chesta. Co w nim będzie, no? Złoto to jest gwarantowane. Jedna walkiria. Muszkieterki dwie. 22 bombery. 29 elitarnych barbarzyńców. To mi się przyda naprawdę. Zaczynam ich używać. No jedna wiedźma. 200 arczerek. Uff, ile już ich mam. 217 Tesli. Tesli to w ogóle nie gram. 4 klony. O, jest ładnie. I Barbaria. No nic ciekawego, nic ciekawego. <laughs> Dobra, piszcie, co wam się trafiło. Zobaczę, jakie są komentarze u mnie na czacie. Tak wygląda właśnie nasz Clan Chest. Z tych elitarnych barbarzyńców jestem zadowolony, z klona jestem zadowolony. Reszta to by mogła przemilczeć. Ale badziew, <laughs> boję się otwierać. No dobra, czekam na wasze komentarze, jak wam dało ze skrzyni. Pozdrawiam.